Pukajcie ze mną w niemalowane drewno, bo czasami szczęście trwa tylko chwilę dwie. Pukajcie
Dzień dobry, witam Państwa. Jak widać za moimi plecami w ośrodku bardzo dużo się ostatnio dzieje, ale o tym nie będę opowiadała. Dzisiaj chcielibyśmy zaprosić Państwa na zabawę andrzejkową, andrzejkowe szaleństwo. Ale zanim o Andrzejkach, proszę, żebyście Państwo zobaczyli, co ostatnio u nas się działo.
Bo czasami szczęście trwa tylko chwilę dwie. Pukajcie ze mną, bo wiem na pewno, że ktoś
szóstego sierpnia na kompleksie boisk sportowych Orlik odbył się turniej koszykówki ulicznej trzy na trzy Orlik Streetball Cup dwa tysiące dwadzieścia jeden. Zawody rozegrano w dwóch kategoriach wiekowych. Kategorii junior, czyli młodzież w wieku dwunastu do szesnastu lat i kategorii open, czyli kategorii otwartej. W pierwszej kategorii najlepszym zespołem okazał się zespół Babeczki, natomiast w drugiej kategorii zwyciężył zespół Big Boys. Zespoły otrzymały z rąk burmistrza Rogoźna i przewodniczącej Rady Powiatu pamiątkowe puchary, statuetki dla najlepszych zawodników, a także dyplomy. Ja myślę, że ten turniej, turniej koszykówki ulicznej na stałe zapisze się w kalendarzu imprez sportowych organizowanych przez Ośrodek Sportu i Rekreacji w Rogoźnie.
La, la, laleczka, chyba w niej zabujam się. Daję ci
ósmego sierpnia odbył się pierwszy charytatywny festyn dla Tadzika zorganizowany przez ekipę Tadzika.
Cekiny błyszczą twe, uśmiechem kusisz mnie, D J przygrywa. Splecione ciała dwa, tak piękni ty i ja, szczęście nadpływa.
Wow.
Choć na parkiecie tłum, tu dzisiaj oprócz nas nikogo nie ma.
Nie ma nas, nie ma nas, nie ma nas.
Cześć tu Sławo,
Dzięki szczodrości mieszkańców gminy Rogoźno i nie tylko oraz sponsorom zebrano pokaźną kwotę pieniędzy.
polewamy się szampanem, rycerzem jestem ja.
dwudziestego pierwszego sierpnia już oficjalnie na dwóch boiskach do siatkówki plażowej odbył się pierwszy turniej piłki siatkowej plażowej o Puchar Kierownika OSiR. Do rywalizacji stanęło osiem zespołów. Najlepszym zespołem okazał się duet Damian Lisiecki, to jest czterokrotny mistrz Polski w siatkówce plażowej, który grał w parze z Łukaszem Murdzią. Zespoły otrzymały z rąk pani kierownik nagrody pieniężne, puchary i oczywiście dyplomy. Myślę, że za rok spotkamy się na tym turnieju w znacznie szerszej formule szesnastu zespołów i rozegramy drugi turniej o Puchar Kierownika OSiR w piłce siatkowej plażowej.
Pod koniec sierpnia w ośrodku odbyła się impreza Summer Beach Vibes. Było to dla nas bardzo trudne wydarzenie. Jego organizacja była dla nas ogromnie trudna ze względu na ilość osób, która się przewinęła przez ośrodek, ale nie tylko, ze względu też na charakter tej imprezy.
Ja bardzo bym chciała Państwa zaprosić na szerszą relację z tego wydarzenia troszeczkę później, ale już dzisiaj mogę powiedzieć, że druga edycja odbędzie się w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i na to serdecznie Państwa zapraszam.
dwudziestego ósmego sierpnia odbył się charytatywny festyn pod nazwą Auta amerykańskie dla Tadzika. Głównymi organizatorami byli Magdalena Kufel i Daniel Peda. Pośród wielu atrakcji mieliśmy okazję bliżej przyjrzeć się autom amerykańskim i skorzystać z przejażdżki po terenie Osiru.
I może powróćmy teraz do naszych Andrzejek. Zabawa Andrzejkowa odbędzie się dwudziestego siódmego listopada, czyli już w najbliższą sobotę. Serdecznie Państwa na nią zapraszam. Zostało nam jeszcze kilka biletów, także czekamy. Będzie przygrywał Wam zespół Voice Plus. Z pewnością słyszeli Państwo w tle muzykę, to właśnie utwory z repertuaru Voice Plus. Ja myślę, że będą Państwo mieli okazję naprawdę potańczyć, nogi będą bolały, a nasza kuchnia przygotuje dla Państwa przepyszne dania. Oczywiście istnieje również możliwość zarezerwowania noclegu. Serdecznie zapraszamy.
I uwaga, śpiewamy wszyscy! Hej!
Swity, swity, mi zaczeko tam swit baje solomejku. Swity, swity, mi zaczeko tam swit baje solomejku. Swity, swity, mi zaczeko tam swit baje solomejku.